Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Andrzej Person i jestem z Legią od 60 lat.
Jestem z Legią od...
Pierwszy artykuł, jaki przeczytałem, był właśnie o Legii, bo Legia te 60 lat temu odnosiła jak zawsze wielkie sukcesy i pewnie dlatego tak bardzo związałem się z Legią, no bo dzieci i nie tylko dzieci dopingują i trzymają z tymi, którzy wygrywają. Legia była potęgą światową wtedy.
Dlaczego Legia?
Pamiętajmy, 24 sekcje, każda na poziomie światowym, dosłownie. Koszykówka, która grała jak Real Madryt albo lepiej, siatkarze najlepsi na świecie, pięcioboiści z Gerardem Peciakiem, fantastyczni pięściarze, mistrzowie olimpijscy z Jankiem Szczepańskim.
Najprzyjemniejsze wspomnienie związane z Legią.
Ja myślę, to była cała seria, która doprowadziła tych spotkań do półfinału, dzisiaj byśmy powiedzieli Ligi Mistrzów, a wtedy Pucharu Europy. To mecz z UT Arad, gdzie w ciągu 15 minut Legia zdobyła 7 bramek, zwyciężając 8-1, choć pierwszy mecz w Rumunii wcale nie był łatwy. To mecz z Anderlechtem Bruksela fantastyczny, wreszcie Feyenoord, no i porażka, ale Feyenoord wygrał tę Ligę Mistrzów, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. A Legia była jednym z faworytów, młodym kibicom wydaje się to nieprawdopodobne, że polska drużyna była faworytem Ligi Mistrzów. Wielka, najwspanialsza drużyna, z tamtym zespołem się najbardziej chyba identyfikowałem, bo sam byłem młody i to były niezwykłe chwile.
Mecz, który zapamiętam na zawsze.
To było wydarzenie nieco później. Mecz w Barcelonie. Mecz, który Legia powinna wygrać, ale oszukał nas sędzia ze Szwajcarii i nie uznał prawidłowej bramki na 2-0. Świetny mecz Romka Koseckiego i Łatki, zresztą wszystkich, Macieja Szczęsnego, który w końcu puścił bramkę z karnego strzeloną przez Koemana.
Moje ulubione miejsce na stadionie.
Przed lata na starym stadionie to była kryta pod dachem, czasami zasłaniał słup, więc się zamienialiśmy z kolegami, już tam na stałe siedzieli, trzeba było się wychylać za tego słupa, żeby zobaczyć, czy to Blaut, czy Brych, czy też Żmijewski albo Gadocha tak pięknie zagrał.
Na obiad do domu zaprosiłbym
Jacka Gmocha. Jacka Gmocha, który z racji wieku i faktu, że tak długo, dawno temu grał w piłkę, nie jest do końca aż tak wysoko moim zdaniem szacowany, jak powinien, bo jego zasługi dla Legii są ogromne i jako trenera, i jako zawodnika, który tu stracił zdrowie na tym stadionie. Ta złamana noga, dzisiaj pewnie chirurgia by go postawiła na nogi, wtedy już musiał zakończyć karierę, został wielkim trenerem.
postać stulecia.
To jest trochę tak, jakby pytać, czy był ktoś wybitniejszy od Tigera Woodsa w golfie. Oczywiście nie był, tak samo na Legii jest tylko jeden człowiek, to jest Kazimierz Deyna. Każdy z kibiców mógłby opowiedzieć dziesiątki historii. Ja już przecież opowiedziałem o tym, że byłem świadkiem na boisku, kiedy w Monachium strzelał bramki. Byłem na Wembley, kiedy kierował tą wspaniałą drużyną, która awansowała na Mistrzostwa Świata. Jednym słowem, Deyna jest poza wszelką konkurencją, nie tylko w Legii, ale myślę w całej historii polskiej piłki.
Trener, bez którego nie wyobrażam sobie Legii.
To jest, być może niektórych Państwa zaskoczę, to nie będzie Vojvoda, to nie będzie Berg czy Czerczesow, ale to będzie Lucjan Brychczy, który jest zawsze przy Legii, który nigdy albo krótko był zwykle w głównych rolach, być może do nich nie pasował, albo jego skromność niezwykła nie pozwalała mu błyszczeć na tle innych. Był nadzwyczajnym zupełnie zawodnikiem i takim samym trenerem, takim człowiekiem związanym z klubem przez tyle lat i uważam, że to postać, ikona Legii, tak jak Deyna, jak jeszcze wielu innych piłkarzy, ale Brychczy w tych dwóch rolach niezwykły.
Atrybut kibica, który wybieram.
To oczywiście jest szalik i ten szalik, który ma tyle dziesiąt, czy może już set tysięcy ludzi, nie tylko w Warszawie, ale w całej Polsce.
Na kolejne 100 lat życzę Legii
Powrotu do takiej potęgi, jak była przed laty, a więc klubu obok chyba CSKA Moskwa, najsilniejszego klubu na świecie. Z tyloma sekcjami to pewnie będzie trudno, ale żeby tak jak to Barcelona czy Real mieli potężną koszykówkę, jeszcze jakieś dwie, trzy inne sekcje, może golfa kiedyś, przecież prezesi grają w golfa, więc chętnie bym się do tego przyczynił, żebyśmy taką sekcję założyli, ale to były nadzwyczajne czasy, wspaniałe, i lekkoatletyka, i byśmy wymienili miliony nazwisk tak znakomitych sportowców. Oczywiście na czele tego pochodu zawsze idzie piłka nożna i niech tak zostanie.
kibice.
Ten zapełniony stadion to jest po prostu radość dla serca, że tylu kibiców przychodzi, a jeszcze tyle set tysięcy w mieście i wszędzie dookoła naszego miasta cieszy się z tego, że Legia na stulecie będzie mistrzem Polski.
Jak najczęstszych wizyt piłkarzy na stadionach Ligi Mistrzów. Myślę, że ten klub, całe otoczenie kibicowskie, piłkarze i tutaj ogólnie miasto zasługuje na to, żeby jak najczęściej gościć drużyny Ligi Mistrzów i to nie w spotkaniach towarzyskich, tylko uczestnicząc w tych właśnie elitarnych rozgrywkach.
Lucuś, Lucuś, a pamiętasz, jak graliśmy? Franiu, grałem to ja.